Cześć, tutaj Oliwia i witam Was w nowym reading vlogu, który jest bardzo specjalny, ponieważ w weekend jadę na warszawskie targi książki. Nie mogę ukryć ekscytacji, bo już po prostu chcę tam być, chcę się z wszystkimi spotkać i po prostu poczuć cały ten klimat targów, bo wtedy, gdy byłam w Poznaniu, to bawiłam się bardzo dobrze i mam nadzieję, że teraz będzie równie fajnie, a może nawet i lepiej. Dzisiaj za bardzo nic dla Was nie nagrywałam, bo tak naprawdę nic się nie działo. Ja w poniedziałki zazwyczaj bardzo wcześnie wstaję, więc jak wracam z zajęć, to idę na jakąś drzemeczkę, nie robię nic konkretnego i już od jutra będę Wam więcej vlogować i pokazywać z mojego życia. Ale teraz przejdę do książki, którą sobie wybrałam na ten tydzień. I jest to Wierzyliśmy jak nikt Rebeki Makkai. Ja tę książkę kupiłam jakoś w listopadzie podczas tamtejszych domowych targów książki w księgarni Wydaje Nam się. I to jest już ostatnia pozycja, którą właśnie wtedy zakupiłam. W sensie ostatnia pozycja nieprzeczytana, o, którą wtedy zakupiłam. No i wreszcie nadeszła jej pora. Ja zapomniałam, że ona jest takim grubaskiem, bo ona ma około sześćset stron, ale jestem w miarę pozytywnie nastawiona i myślę, że nie będzie ta długość jakimś dużym problemem, bo przeczytałam na razie trzydzieści stron i mi się podoba. Mam nadzieję, że tak będzie też dalej, bo naprawdę słyszałam wiele dobrego o tej książce i nie chcę robić D N F-a, bo w ogóle w weekend poprzedni zrobiłam jednego i w ogóle druga książka, którą czytałam, też była słaba, więc pokładam dużo w nadziei w tym tytule, że będzie po prostu dobry i polepszy taki mój, taką moją czytelniczą passę, o tak to nazwijmy. Jeśli chodzi o fabułę, to mamy tutaj dwie linie czasowe, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty i rok dwa tysiące piętnasty. I chyba takim głównym tematem tutaj będzie AIDS. I tak naprawdę ja za dużo więcej nic nie wiem, no bo przeczytałam dopiero trzydzieści stron, ale z opisu wynika właśnie to, że ta jedna linia czasowa, która się skupia na roku osiemdziesiątym piątym, dotyczy głównego bohatera Yale'a i właśnie te, jakby jego życia, ale też tego, że wokół niego wszyscy jego przyjaciele właśnie umierają na AIDS, a w dwa tysiące piętnastym śledzimy losy jego przyjaciółki. O i tak tutaj ostatnie zdanie to: losy Yale'a i Fiony przeplatają się na przestrzeni lat, zabierając tym samym czytelników w rozdzierającą podróż przez lata osiemdziesiąte aż po chaos czasów współczesnych. No zobaczymy, mam nadzieję, że będzie ciekawie, tak jak już to powiedziałam milion razy od początku tego filmu. Liczę na to, że uda mi się dzisiaj przeczytać chociaż pierwsze sto stron, ale mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, no i zobaczymy, czy się to uda.
Wreszcie przyszła pora na update z Wierzyliśmy jak nikt. Przeczytałam już połowę tej książki i myślę, że mam już pewną opinię wyrobioną i mogę ją Wam teraz przekazać. Generalnie moje uczucia względem tej książki są dosyć dziwne, bo ja nie do końca potrafię opisać, co do niej czuję. Jeśli chodzi w ogóle o sam styl książki, to totalnie zgadzam się z tym, że on jest dosyć podobny do Małego Życia. E, tylko ta historia tutaj jest bardziej realistyczna i chciałam na początku użyć stwierdzenia mniej tragiczna, ale ona też jest bardzo smutna e, i tak, no, tak naprawdę tragiczna, ale właśnie w ten taki realistyczny sposób. E, nie chcę tutaj robić spoilerów do Małego Życia, ale właśnie bardzo dużo osób zwraca uwagę na to, że to, co tam się przydarzało pewnemu z bohaterów, było totalnie nierealne i jakby nie mogli się wczuć w ten jego smutek, bo po prostu tam działo się za dużo.
A według mnie tu tego nie ma. W sensie w małym życiu ja tego też tak nie odczułam, nie przeszkadzało mi to, ale rozumiałam te zarzuty, a tutaj myślę, że one raczej nie powinny się pojawiać. Ta historia jest tragiczna, dlatego że opowiada o ludziach, którzy tak naprawdę wtedy w latach osiemdziesiątych tracili dosłownie wszystko. Nikt nie wiedział, jak sobie radzić z AIDS, nie było leku, ludzie jakby nie chcieli robić testów, nie chcieli używać prezerwatyw, więc to była po prostu ogromna epidemia i mężczyźni umierali po prostu jeden po drugim. I tak naprawdę w tej książce ukazane zostało to, że nigdy nie wiesz, kiedy coś takiego się wydarzy i że ten problem jakby mógł urosnąć aż do takiej skali. Po prostu jesteś sobie człowiekiem, żyjesz sobie, a nagle zaczynają umierać wszyscy dookoła ciebie. I to po prostu, tak kolokwialnie mówiąc, myślę, ryje człowiekowi banie. Nie brzmi to ładnie w odniesieniu do tej książki, ale myślę, że nie, nie, nie mogę tego inaczej ująć. Po prostu życie ze świadomością, że dosłownie w każdym momencie może umrzeć twój najlepszy przyjaciel, że ty musisz umrzeć, e, bardzo wpływa na psychikę człowieka i myślę, że ma to naprawdę negatywny efekt i można to zobaczyć w tej książce. Na pewno mogę też powiedzieć, że jest tutaj bardzo przyjemny styl pisania, który mnie wciągnął e, i na początku w ogóle ja nie wiedziałam, co mi się w tej książce podoba. Po prostu ona mnie przyciągała, ja chciałam siedzieć i ją czytać e, i w sumie dalej nie jestem pewna, czemu ona aż tak na mnie oddziałuje, ale gdy ją czytam, to po prostu nie zauważam, jak lecą strony i po każdym rozdziale mam od razu ochotę sięgać po następny, mimo tego, że tu nie ma jakichś wielkich romansów, nie ma zwrotów akcji, to jest po prostu czyjeś życie i ten tragizm tego życia. I mimo tego, że to jest takie smutne i przygnębiające, ja dalej chcę tę historię poznawać. I tak naprawdę już nie mogę się doczekać, aż przeczytam kolejne trzysta stron, chociaż z drugiej strony chciałabym to odkładać jak najdłużej, bo po prostu dawno nie czytałam książki, która byłaby napisana w taki sposób i która wywołałaby u mnie takie uczucia. I też jeśli chcielibyście coś w podobnym klimacie, to mi ta książka bardzo przypomina serial Pose. On jest troszkę inny, taki bardziej kolorowy i pokazuje troszkę inną stronę tej epidemii AIDS, gdzieś też w Nowym Jorku, a nie w Chicago, tak jak tutaj, ale no po prostu tematyka jest podobna. Jeśli Wierzyliśmy jak nikt Wam się podobało, w sensie po prostu ten jakby I co, Jezu, ciężko jest powiedzieć, że komuś może się podobać his-, klimat AIDS i umierających ludzi, ale jeśli, o, jeśli chcielibyście po prostu pooglądać e, coś więcej na ten temat, no to polecam Wam serial Pose. Miałam jeszcze tę książkę sobie czytać, ale myślę, że już dzisiaj raczej odpuszczę i teraz sobie siądę do serialu albo montowania filmu, chociaż nie wiem, czy nie zasnę, bo szczerze mówiąc robię się <laughs> powoli zmęczona. Nie wiem też, czy będę Wam cokolwiek nagrywać jutro, bo na razie w planach nie mam nic za bardzo ciekawego, a jeśli nie, to zobaczymy się w piątek, ponieważ idę na koncert Taco Hemingwaya. Mamy piątek i generalnie jest ze mnie najgorsza vlogerka na świecie, dlatego że miałam dzisiaj nagrywać koncert, bo byłam na koncercie Taco Hemingwaya, a nie nagrałam nic, może jakiś tylko jeden krótki klip, ale jakoś tak kompletnie o tym zapomniałam, że w ogóle nagrywam tego vloga, więc bardzo Was przepraszam, ale w sumie nic nie straciliście, koncert moim zdaniem był e, słaby. Miałam wrażenie, że bardzo dużo rapu jest z playbacku, nie było żadnego ekranu i ja stojąc z tyłu prawie w ogóle go nie widziałam. Tym bardziej, że jakby scena była taka podłużna i było takie wyjście i on prawie cały czas był na tym wyjściu i go kompletnie nie było widać. I nie było takiego fajnego klimatu. No, jestem niestety troszeczkę rozczarowana. Ale za to właśnie spakowałam sobie torbę na targi e, i e, muszę wstać za trzy godziny na pociąg, bo mam go o trzeciej w nocy. Ale to nic, droga trwa sześć godzin, więc sobie wtedy pośpię. Też wracając do innego tematu tego filmu, czyli wierzyliśmy jak nikt. Mi zostało z osiemdziesiąt stron. W ogóle nie wiem, czy nie siądę i zaraz ich nie przeczytam, bo jakoś bardzo mi się nie chce spać. Ale niestety, tak jak wcześniej byłam zachwycona tą książką, to moja opinia się pogorszyła. Generalnie uważam, że ta pozycja jest po prostu za długa. Mi te rozdziały zaczęły się strasznie dłużyć, nudzą mnie i mam wrażenie, że nie ma nic takiego nowego w fabule. Też tutaj są te dwa punkty, fu, dwie linie czasowe i ta z dwa tysiące piętnastego jak na razie nie do końca ma dla mnie sens. Czekam jeszcze, czy może autorce uda mnie się jakoś pod koniec zaskoczyć i może zrozumiem, o co w tym wszystkim chodziło. Ale jak na razie uważam, że mogłoby jej po prostu nie być. I to jest taka podobna sytuacja jak przy weneckim szkicowniku. E, tam były też dwie linie czasowe, gdzie jedna to było dosłownie może z trzydzieści procent książki i to jest tak samo. Rozdziały z dwa tysiące piętnastego są bardzo krótkie w porównaniu do tych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego i późniejszych lat. E, więc tak jakby nie czaję, po co to autorka wprowadziła, no ale jeszcze zobaczymy. No ale szkoda, myślałam, że będzie nowy ulubieniec. E, jednak nie jest tak, że ta książka jest zła i wam jej nie polecam i mi się nie podoba, e, tylko po prostu trochę mnie rozczarowała i tyle. Więc teraz już kończę gadać, lecę się położyć i zobaczymy, czy zasnę, czy będę czytać.
Przyszła pora zakończyć vloga. Dzisiaj mamy poniedziałek. Ja wczoraj się do Was nie odezwałam, dlatego że byłam tak zmęczona. Wróciłam około dwudziestej drugiej do domu po siedmiu godzinach podróży, więc po prostu jedyne co zrobiłam, to ogarnęłam się i poszłam spać. Ale teraz myślę, że jest idealny moment, żeby podsumować sobie zeszły tydzień i po prostu się z Wami pożegnać. Myślę, że najbardziej ekscytującym wydarzeniem z zeszłego tygodnia były targi i niezwykle cieszę się, że mogłam na nich być i to jeszcze w takim świetnym towarzystwie. I chciałabym od razu pozdrowić Kingę, która spędziła ze mną ten weekend. Bardzo cieszę się, że mogłyśmy się lepiej poznać i już nie mogę się doczekać naszych kolejnych spotkań i kolejnych targów. Jeśli kiedykolwiek będziecie się zastanawiali, czy jechać na targi, to ja Wam bardzo polecam. Jest to naprawdę fajne doświadczenie i warto na nich być chociaż nawet na jeden dzień. E, takie nagromadzenie ludzi, którzy kochają książki, jest czymś naprawdę świetnym. E, co prawda bardzo wymęczającym, bo ludzi jest mnóstwo, jest głośno, e, i trzeba się tak trochę między wszystkimi przepychać, e, ale targi są raz na kilka miesięcy, <laughs> więc można w tym czasie sobie naładować baterię i być gotowym na kolejny wyjazd. Ja też skończyłam Wierzyliśmy jak nikt, no i niestety moja opinia przez ostatnie sto pięćdziesiąt stron nie zmieniła się. Ja jestem tym tytułem troszeczkę rozczarowana, dłużył mi się i może gdyby był krótszy właśnie o te dwieście stron, to moja opinia byłaby inna, szczególnie, że w sumie nie wiem, czy w poprzednim update'cie Wam to mówiłam, w pewnym momencie pojawia się spoiler do jednej z linii czasowych, co mi kompletnie już zepsuło frajdę z czytania tej książki. No i niestety nie wiem, czy Wam ją polecam, kurczę. Wiem, że wiele osobom ona się podoba, wiem, że wiele osób się na niej wzruszyło i faktycznie ten początek naprawdę jest dobry i wciągający, mimo tego, że nie dzieje się w nim jakoś dużo akcji, po prostu sama historia tych bohaterów jest naprawdę ciekawa. Jednak ta końcówka Myślę, że jest to decyzja, którą musicie podjąć sami e, i jeśli nie przeszkadzają Wam grubaski, bo ta pozycja ma aż sześćset stron, e, to sięgajcie, sprawdzajcie i dawajcie mi znać, czy Wam się podobało, czy nie, czy Wam ta pozycja się dłużyła, e, czy może jednak wręcz przeciwnie i przeczytaliście ją w bardzo krótkim czasie. No i na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, a jeśli chcielibyście zostać ze mną na dłużej, to zachęcam Was do zasubskrybowania i zaobserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. Jeszcze raz wielkie dzięki i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!